Dzień dobry Państwu, witam się z Państwem bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Wieści z Zaborów. I już można powiedzieć, że tradycyjnie jesienno-zimowo witam się z Państwem z chaty kaszubskiej w Brusach Jaglijach. Jak wiemy od jakiegoś czasu siedziba Centrum Kultury i Biblioteki w Brusach również znajduje się w chacie kaszubskiej w Brusach Jaglijach, ale nie o kulturze dzisiaj będziemy mówić, a bardziej o bibliotece i o działalności Biblioteki Publicznej właśnie w Brusach. O tym w dzisiejszym programie Wieści z Zaborów, ale nie tylko. Dzisiaj będziemy też do Państwa apelować o pomoc dla pogorzelców i będziemy mówić także o budowie kanalizacji deszczowej w Brusach, o przebudowie starej szkoły również w Brusach oraz o zmianie systemu gospodarki odpadami komunalnymi. Także zapraszam Państwa bardzo serdecznie do oglądania. Zmiana systemu gospodarki odpadami komunalnymi. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zacznie obowiązywać nowy system gospodarki odpadami komunalnymi w naszej gminie. Między innymi zmieni się stawka opłaty za odbiór nieczystości, pojawią się nowe pojemniki do gromadzenia odpadów, a chętni będą mogli skorzystać z tak zwanej ulgi bio. Jakie zmiany czekają nas od pierwszego stycznia i czym są podyktowane? Posłuchajmy.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku weszły w życie zmiany do ustawy o utrzymaniu czystości i porządku na terenie gmin. Zmiana tej ustawy warunku, uwarunkowała wprowadzenie szeregu uchwał przez Radę Miejską w Brusach, które skutkują w praktyce wprowadzeniem nowego systemu gospodarowania odpadami komunalnymi na terenie gminy Brusy w roku przyszłym. Zmiany wprowadzone tutaj uchwałami Rady Gminy spowodowały, że na każdej nieruchomości będziemy posiadać sześć pojemników do selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Do tej pory mieliśmy pojemniki żółty, zielony, czarny oraz szary na popiół. Natomiast dochodzą nam dwa kolejne pojemniki, to jest niebieski oraz brązowy. Niebieski to jest do gromadzenia odpadów papierowych, natomiast pojemnik brązowy będzie służył nam do gromadzenia odpadów biodegradowalnych. Spośród tych wszystkich pojemników gmina będzie zapewniała pojemniki żółty, zielony, szary na popiół oraz niebieski, natomiast właściciel nieruchomości będzie miał obowiązek wyposażenia jej w pojemniki na odpady biodegradowalne, jest to pojemnik brązowy oraz pojemnik do, na odpady zmieszane.
Od nowego roku będzie u nas również obowiązywała nowa metoda opłaty zagospodarowania odpa- odpadami komunalnymi. Od pierwszego stycznia będziemy uiszczać opłatę za każdego mieszkańca zamieszkującego na terenie nieruchomości. Będzie to dwadzieścia złotych od osoby, a w przypadku gdy na danej nieruchomości będą odpady kompostowane, to to będzie, opłata to będzie wynosiła w praktyce osiemnaście złotych.
W związku ze zmianą systemu gospodarki odpadami mieszkańcy miasta i gminy Brusy zobowiązani są złożyć do jedenastego grudnia bieżącego roku nową deklarację o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Druk deklaracji wraz z instrukcją wypełnienia i ulotka informacyjna zostały już dostarczone wszystkim mieszkańcom za pośrednictwem poczty. Można je również pobrać na stronie internetowej w w w kropka brusy kropka p l. Jak można złożyć deklarację? Posłuchajmy.
Jako że od pierwszego stycznia mamy nowy system gospodarowania odpadami komunalnymi, to będzie się również wiązało dla każdego właściciela nieruchomości z obowiązkiem złożenia nowej deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Zalecany termin złożenia tej deklaracji mija z dniem jedenastego grudnia tego roku i można tę deklarację złożyć za pośrednictwem poczty, można złożyć w Urzędzie Miejskim w Brusach, ale również istnieje możliwość złożenia jej za, za pośrednictwem platformy ePUAP przy użyciu kwalifikowanego podpisu elektronicznego lub profilu zaufanego. Na uwagę również zasługuje to, że w grudniu tego roku Zakład Gospodarki Komunalnej będzie rozwoził na teren nieruchomości harmonogramy odbioru odpadów komunalnych w roku przyszłym. Również w tym okresie będą dostarczane na teren nieruchomości worki do selektywnego zbierania papieru, a myślę, że w połowie przyszłego roku na teren nieruchomości będą dostarczone pojemniki w kolorze niebieskim.
Budowa kanalizacji deszczowej w Brusach. Podpisano umowę na budowę pierwszej części sieci kanalizacji deszczowej w Brusach. Ponad trzymilionową inwestycję wykona chojnicka firma Ekomel. W pierwszym etapie roboty będą prowadzone w obrębie ulicy Kalwaryjnej i Dworcowej. Więcej o zaplanowanym przez gminę Brusy przedsięwzięciu powiedział nam burmistrz Brus Witold Osowski.
Jak Państwo doskonale wiecie, to w mieście Brusy jeszcze mamy sporo kolektorów kanalizacji ogólnospławnej, a więc kanalizacji, w której płyną wody deszczowe i ścieki. Musi nastąpić rozdział tej kanalizacji na sanitarną i deszczową. W latach wcześniejszych zrealizowaliśmy część inwestycji, budując kolektor deszczowy, odprowadzając wody deszczowe z ulic do rzeki Niechwaszcz.
Budowa tego kolektora pozwoliła na budowę kolejnych ulic w mieście, ale jeszcze spory zakres jest do zrealizowania i do tej inwestycji przygotowywaliśmy się od kilku lat i można powiedzieć, że realizacja już rusza. Pierwszy etap budowy kanalizacji deszczowej w mieście rozpoczynamy w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zostanie wbudowany kolektor deszczowy w ulicy Kalwaryjnej w kierunku ulicy Dworcowej i centrum placu Jana Pawła drugiego. Dzięki temu będzie można wprowadzić wody deszczowe z osiedla Słonecznego. Obecnie rozpoczęła się budowa ulic na osiedlu Słonecznym w ramach programu budowy dróg samorządowych. Natomiast kolektor deszczowy budowany jest z funduszy unijnych. To jest pierwszy etap. Mamy trzy etapy, które chcemy zrealizować do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Te kolejne etapy to w obrębie osiedla Słowackiego oraz w obrębie ulic, w obrębie oczyszczalni ścieków. Wartość pierwszego etapu to około trzech i pół miliona złotych, a więc to spora inwestycja, ale niestety te prace w zwartej zabudowie, kiedy kolektor trzeba ułożyć dość głęboko, musi posiadać odpowiednią średnicę, no prace są kosztowne, ale na pewno też efekt, który uzyskamy, będzie znaczący. Najlepiej wiedzą z Państwa to ci, którzy nieraz są zalewani po obfitych opadach deszczu, po nawalnych deszczach. Mamy problem, kiedy rzeczywiście z kanalizacji ogólnospławnej wypływa woda i ścieki, a więc musimy sobie z tym problemem w najbliższych latach poradzić.
Inwestycja na ulicy Kalwaryjnej Dworcowej zakończy się jesienią przyszłego roku. Będzie to pierwszy z trzech etapów budowy kanalizacji deszczowej w Brusach. Kolejne, obejmujące między innymi rejon osiedla Słowackiego oraz obszar przy oczyszczalni ścieków, mają być zrealizowane do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Samorząd już przygotowuje dokumentację przetargową na oba te zadania. Stara szkoła będzie miała nową funkcję. Gmina Brusy przebudowuje budynek tak zwanej Starej Szkoły. Jesienią przyszłego roku obiekt będzie gotowy na pełnienie nowych funkcji. Swoje siedziby znajdą tam Centrum Usług Społecznych oraz Środowiskowy Dom Samopomocy. Stara szkoła jest obiektem, który służył uczniom aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego.
Gdy w Brusach wybudowano nową placówkę, w starym budynku urządzono sklepy. Były też tam mieszkania komunalne. Dzisiaj gmina chce przywrócić obiektowi dawną świetność. O szczegółach inwestycji opowiedział nam burmistrz Brus Witold Osowski.
Bardzo ważną inwestycją dla naszego miasta, dla naszej gminy jest przebudowa budynku starej szkoły, rewitalizacja tego budynku. Ten budynek ma poważną wartość historyczną, to pewne nasze dziedzictwo, tam mieściła się nasza szkoła i zawsze zależało na tym, aby ten budynek zrewitalizować go, odnowić, odświeżyć, przebudować. Przez wiele lat budynek był wykorzystywany przez gminną spółdzielnię Samopomoc Chłopska oraz były mieszkania komunalne. Ale w tej chwili chcemy zmienić jego funkcję. Ma powstać Centrum Usług Społecznych oraz Środowiskowy Dom Samopomocy. Taka inwestycja jest bardzo kosztowna, aby ten budynek zrewitalizować, przywrócić mu taki piękny blask, to potrzeba sporo środków finansowych i to się udało, bo cała wartość tego zadania to kwota ponad cztery miliony złotych. Same prace budowlane, prace wykończeniowe, ale ponad trzy miliony złotych otrzymamy dofinansowania. Dofinansowanie z funduszy unijnych i z budżetu państwa. A więc do tej inwestycji dołożymy ponad milion złotych, a więc ten udział środków własnych nie jest duży, tutaj przede wszystkim dofinansowanie zewnętrzne. I to bardzo cieszy, że udało się stworzyć taki korzystny montaż finansowy. I ten budynek, ten obiekt będzie przeznaczony na cele publiczne, na cele społeczne. Dzięki temu, że zyskujemy taką powierzchnię, możemy wprowadzić nowe funkcje społeczne, które są konieczne w dzisiejszych czasach dla naszych mieszkańców. Centrum Usług Społecznych to placówka, która będzie wspierać rodziny, które sobie same nie radzą, które potrzebują wsparcia, które potrzebują pomocy, ale również tutaj mamy naszych seniorów, którzy zawsze też marzyli o takim swoim lokum, o tym, żeby też były osoby pracujące, które będą wspierać seniorów. I to jest Centrum Usług Społecznych. Tutaj otrzymamy na funkcjonowanie przez okres dwóch lat jeszcze po zakończeniu inwestycji kwotę Około milion trzysta tysięcy złotych na działalność, na dwa lata działalności. Natomiast druga instytucja, która będzie mieścić się w starej szkole, to jest Środowiskowy Dom Samopomocy. To placówka, która też będzie finansowana, jej działalność z pieniędzy budżetu państwa. Bezpośrednio środki będą trafiać do nas z Urzędu Wojewódzkiego. Ten Środowiskowy Dom Samopomocy to coś podobnego do warsztatów terapii zajęciowej, to co utworzyliśmy w naszej gminie wcześniej, ale wiemy, że tam ciągle brakuje miejsca, są nowe osoby, które będą mogły znaleźć miejsce właśnie w tym obiekcie. To jest duże zadanie inwestycyjne, które będzie zakończone w przyszłym roku i ta działalność w drugiej połowie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego będzie rozpoczęta.
Apel o pomoc dla pogorzelców. W nocy z szesnastego na siedemnastego listopada bieżącego roku miał miejsce pożar budynku mieszkalnego w Brusach, w którym mieszka pięć osób, dwoje seniorów na parterze i trzyosobowa rodzina na piętrze. W wyniku zdarzenia najbardziej ucierpiało piętro budynku, które jest praktycznie całe zniszczone. Na szczęście nikt nie ucierpiał, ale wszystkie pomieszczenia, które uległy zniszczeniu w wyniku pożaru, trzeba wyremontować. Burmistrz Brus apeluje do ludzi dobrej woli o wsparcie rzeczowe na rzecz poszkodowanych. Potrzebne jest praktycznie wszystko, co jest niezbędne do normalnego funkcjonowania w życiu codziennym, począwszy od środków czystości, po meble czy sprzęt A G D. Niezbędne są także materiały budowlane i wykończeniowe, aby wyremontować zniszczone pomieszczenia. Szczegóły dotyczące wsparcia można ustalać z państwem Bogumiłą i Rafałem Rytlewskimi. Kontakt telefoniczny do państwa Rytlewskich znajdą Państwo na stronie w w w kropka brusy kropka p l. Zostało uruchomione również konto bankowe, na które można dokonywać wpłat. Numer konta również podajemy na stronie internetowej gminy Brusy. Ozdrowieńcy mogą oddać osocze w Chojnicach. Trwamy w dobie epidemii koronawirusa. Liczba zachorowań w gminie Brusy utrzymuje się średnio na poziomie sześćdziesięciu osób zakażonych i około stu sześćdziesięciu osób na kwarantannie. Sporo osobom udało się przebyć chorobę COVID dziewiętnaście i właśnie te osoby zachęcamy do oddawania osocza, które pomaga w leczeniu osób aktualnie chorych. Osocze ozdrowieńców zawiera przeciwciała, które mogą wspomagać leczenie chorych na COVID dziewiętnaście z ciężkimi, zagrażającymi życiu objawami zakażenia.
Najbliższy punkt poboru osocza dla naszych mieszkańców znajduje się w Chojnicach, o czym informuje między innymi Chojnicki Szpital Specjalistyczny. Możliwość oddania osocza metodą z krwi pełnej istnieje w terenowym oddziale Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwio-, Krwiolecznictwa, który jest czynny w poniedziałki, środy oraz piątki w godzinach od siódmej do dziesiątej. W celu umówienia terminu oddania osocza terenowy oddział w Chojnicach zwraca się z prośbą o wcześniejszy kontakt telefoniczny. Podajemy go między innymi na stronie internetowej w w w kropka brusy kropka p l. Aby oddać osocze, należy spełnić oczywiście określone wymagania. O nich szczegółowo również piszemy na stronie w w w kropka brusy kropka p l w zakładce Koronawirus działania. Czytaj książki online. Skoro biblioteki są zamknięte, czytaj książki online. Z taką ofertą wychodzi Biblioteka Publiczna w Brusach. Placówka ma dla swoich czytelników kody dostępu do wypożyczalni internetowych. W ten sposób można dotrzeć do ciekawych pozycji bez wychodzenia z domu. Czytać można za pośrednictwem portali legimi kropka p l i polona kropka p l. Do skorzystania z tej metody zachęca Anna Orlikowska, dyrektor Centrum Kultury i Biblioteki w Brusach. Posłuchajmy.
Na początku mieliśmy takie plany, żeby otworzyć chociaż po cztery godziny dziennie, ograniczyć odwiedzanie dla czytelników i chociaż trochę dać im tej przestrzeni, żeby mogli wybierać książki, ale niestety rozporządzenie ministra zdrowia oraz wytyczne ministra kultury i dziedzictwa narodowego okazało się, że wszystkie biblioteki, wszystkie instytucje kultury mają być zamknięte, no także zamknęliśmy i naszą bibliotekę. Z żalem, ale musieliśmy to zrobić. Próbujemy dać taką ofertę, propozycję naszym czytelnikom i y, mamy kody do Legimi. Legimi to jest taki portal, strona internetowa, gdzie jest bardzo szeroki wybór i nowości książkowych i to można za darmo, bo każdy z nas może korzystać z tego portalu. Oczywiście trzeba zapłacić jakąś kwotę i wtedy miesięcznie można korzystać, czy w dłuższym okresie czasu i czytać książki. Ale my mamy za darmo, także zapraszamy czytelników. To jest taka nasza oferta, którą kierujemy do bruskich czytelników, którzy mogą zgłaszać się oczywiście wysyłając maile, mail do pani bibliotekarek. Mamy to też na stronie swojej i urzędu podane, gdzie można się kontaktować i, i numer telefonu. Także zapraszamy w ten sposób do czytania, jak teraz mamy zamknięte, ale to, że biblioteka jest zamknięta, to nie znaczy, że my nie działamy. Oczywiście mamy zakupione dużo nowych <laughs> książek. W tej chwili są opracowywane i okładane, bo to też foliujemy książki, żeby dłużej też trzymały dla czytelników i także jak otworzymy nasze, <laughs> nasze drzwi, także na pewno czytelnicy będą mieli sporo książek nowych do wyboru. Oprócz tego, jak już mówiłam o Legimi, też e, proponujemy w bibliotece cyfrowej Polona. E, tam jest dostępnych ponad trzy miliony różnych książek. Są to starsze też wersje, ale jest sporo lektur. Tak jak dla dzieci, dla młodzieży, e, to też informujemy na swoich stronach i zapraszamy do czytania online.
Dziękuję Państwu za uwagę. To już wszystko w dzisiejszym programie. Zapraszam oczywiście Państwa na kolejne wydanie Wieści z Zaborów, a w międzyczasie do momentu naszego kolejnego programu zapraszam Państwa również na stronę internetową w w w kropka brusy kropka p l, na stronę internetową brusy enter kropka p l oraz do śledzenia naszych działań, działań gminy Brusy na Facebooku Miasta i Gminy Brusy. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym programie.